Kto ogląda nasz program od samego początku, ten już usłyszał. Był sobie taki człowiek, który nie ruszał się z domu, siedział przy swoim biurku albo stole, stukał sobie po klawiaturze i ściągał dane klientów z kart kredytowych. 2 miliony.
A nazywa się Max Iceman Butler. A przejął kontrolę nad cyberprzestępczym podziemiem. I o tym między innymi będziemy rozmawiać z panem Krzysztofem Młynarskim, z zamiłowania i wykształcenia informatykiem, który specjalizuje się w bezpieczeństwie systemów operacyjnych i sieci rozległych. Jest ekspertem do spraw bezpieczeństwa w internecie.
Czy ty
Dzień dobry Państwu.
Witamy, panie Krzysztofie.
człowiekiem, który chroni nas przed hakerami, między innymi.
Przed bohaterami tej książki.
Znaczy, tak, ja chciałem nawiązać do tego tytułu, że to słowo hacker jest troszeczkę nadużywane, tak? Bo tak naprawdę powinien być cracker, czyli taki, który łamie zabezpieczenia, a hacker to raczej jest człowiek, który tworzy rozwiązania różne fajne informatyczne, na przykład Linus Torvalds. Także to troszeczkę jest jakby zamieszania z tym tytułem, ale tak jak już się przyjęło w mediach, że się mówi hacker, w związku z czym tytuł książki jest również taki.
No tak, ale coraz częściej też mówi się o cybermafii. Rzeczywiście cybermafie istnieją w sieci?
Znaczy oczywiście, no inaczej istnieją grupy przestępcze, tak, które specjalizują się w działaniach w świecie informatycznym, wykradaniem, no tak jak na przykład Max tytułowy, który zajmował się kradzieżą numerów kart kredytowych.
Mhm.
No jest to taki współczesny Arsène Lupin, no, chociaż troszkę jest gorszy, bo dał się złapać i to kilka razy, tak? <laughs>
A czy to rzeczywiście jest to takie proste, pozyskiwanie tych danych w sieci?
To znaczy nie jest może bardzo proste, oczywiście trzeba mieć pewną wiedzę, ale dla takich ludzi, którzy się włamują, no oni znajdują dużo dziur różnych w systemach bezpieczeństwa.
Ale dla hakerów wcale nie jest takie trudne, jak się okazuje. Mhm.
Jak wiadomo, nie wszędzie to bezpieczeństwo jest tak, jak należy. Świadomość bezpieczeństwa, tak ogólnie mówiąc, no też jest niska. Tak naprawdę. Ja nie wiem, mówimy o tym od lat bardzo wielu. No nawet tutaj, gdzieś w tych studiach mówiliśmy w 95., 6 roku był taki cały cykl Internet w jedynce.
No właśnie.
Mówiliśmy wtedy właśnie o bezpieczeństwie, o takim BHP, pracy z internetem. Minęło, jak wiadomo, dużo lat i się niewiele zmieniło tak naprawdę. To znaczy użytkownicy przede wszystkim no, korzystają coraz łatwiej, tak? Właśnie w urządzeniach mobilnych wszelakich. Ten internet już mamy wszędzie. Mamy go w kieszeni, w samochodzie.
Właściwie nie wyobrażamy sobie życia bez internetu.
No tak, właściwie dostęp do internetu, te wszystkie serwisy społecznościowe, gdzie właśnie radośnie publikujemy różne informacje o sobie, czasami dając właśnie pożywkę cyberprzestępcom.
Mhm. Niefrasobliwie, jak się okazuje.
Tak, bo na przykład chwalimy się, że wyjeżdżamy na te swoje wakacje na Hawaje, a ktoś w tym momencie sobie odnotowuje, aha, czyli jego dom będzie pusty, będzie można go wyczyścić.
Mhm.
I potem są takie rzeczy, zupełnie poważnie się dzieją. Także po prostu trzeba bardzo uważać na to, co się mówi przede wszystkim, jak wszędzie, tak, ale również w internecie, jak w życiu, bo też nie wiem, dlaczego jest takie rozróżnienie między internetem a życiem.
Jak w życiu po prostu. <laughs>
No w tej chwili internet jest integralną częścią naszego życia.
No bo mamy takie poczucie, że internet daje nam dużo anonimowości. Okazuje się, że jednak nie do końca.
Znaczy to nie jest do końca prawdą, jak wiadomo, dlatego że w internecie można wyśledzić użytkowników.
Mhm.
No zresztą sam Max Butler no dlatego ma problemy z wymiarem sprawiedliwości, że jak się okazuje, daje się go wyśledzić. Jak z lektury tej książki, na przykład, którą tu mamy na stole, można się dowiedzieć.
A kim są ci najsłynniejsi hakerzy świata? Dlaczego w ogóle oni to robią? To są informatycy na pewno, bardzo dobrze wykształceni ludzie.
Robią to dla pieniędzy, dla frajdy,
Bo przecież mogliby znaleźć bardzo dobrze płatną pracę w korporacjach.
Znaczy to są bardzo różne, że tak powiem, no, motywacje.
motywację.
Czasami jest to chęć po prostu zaistnienia, sława, czyli rozbudowane ego. Czasami jest to Jest to no, sprawa po prostu zdobycia pieniędzy, bo człowiek no, umie to i to robi, aczkolwiek tutaj to jest dla mnie dziwne, bo już kiedyś właśnie rozmawiając o tym samym człowieku, padło takie stwierdzenie, że w zasadzie no, człowiek mógł zarobić bardzo duże pieniądze, działając legalnie zupełnie, tak?
To właśnie zaskakujące.
Zresztą on zaczynał między innymi od takich prac jak właśnie praca jako konsultant do spraw bezpieczeństwa w Kalifornii i zasadniczo no, nie było tak, że przymierał głodem, czy musiał, prawda, no, kraść, bo nie wiadomo, co tam się stało.
Mhm.
Po prostu w pewnym momencie coś go skierowało no, w stronę, że tak powiem, tej ciemnej strony mocy i robienia no, brzydkich rzeczy, bo tak naprawdę jest to po prostu okradanie ludzi.
Czyli wniosek pierwszy jest taki, nie bądźmy niefrasobliwi. Wniosek drugi, kto chciałby zobaczyć kulisy pracy hakerów, a właściwie crackerów, może przeczytać tę książkę poświęconą Maxowi Icemanowi Butlerowi.
Bądźmy ostrożni.
Bardzo dziękujemy za rozmowę. A dla naszych widzów mamy takie książki 22 50 70 157. Wystarczy zadzwonić, telefon nie jest na podsłuchu.
Tak.